Idę skonfrontować panią burmistrz Pilarczyk Urzędu Miasta i Gminy w Ogrodzieńcu z trudnymi pytaniami dotyczącymi zawarcia umowy, co do której Regionalna Izba Obrachunkowa w Katowicach stwierdziła nieprawidłowości w zawarciu umowy z Tauronem na kwotę 4 milionów złotych. Były śledztwa prokuratury, były zawiadomienia pana Edmunda Bednarza. Mamy stanowisko pana Edmunda. Zobaczymy, co na to pani burmistrz. Czy dopatrzymy się tutaj, jako my, widzowie, że doszło do popełnienia przestępstwa, czy też nie. Dzień dobry, pani burmistrz Anna Pilarczyk, Urzędu Miasta i Gminy w Ogrodzieńcu. Przyszedłem dzisiaj do pani, jak powiedziałem na wstępie, chcę zapytać o RIO, czyli Regionalną Izbę Obrachunkową i stwierdzone w tym urzędzie nieprawidłowości. Czy mogłaby się pani odnieść do tego, czy w czasie, kiedy zawierała pani umowę z Tauronem, czy istniała podstawa prawna, czy były przepisy uprawniające panią do zawarcia tej umowy?
Witam serdecznie, panie redaktorze, i wszystkich oczywiście tych, którzy będą słuchali i oglądali tej mojej wypowiedzi. Panie redaktorze, urząd pracuje bardzo na wielkich obrotach. My naprawdę wiele robimy i wystąpienie Regionalnej Izby Obrachunkowej, ja sobie założę okulary, żeby więcej przeczytać, ma kilkadziesiąt stron. A to między innymi dlatego, że my tutaj bardzo dużo robimy inwestycji. Nie ma takich osób, które się w czymś nie mylą, nie popełniły jakiegoś błędu. Dla mnie każda kontrola jest bardzo ważna, przede wszystkim, że ja potrafię wyciągnąć z niej wnioski i żeby już w kolejnych kontrolach było ich zdecydowanie mniej. Pan mnie pyta przede wszystkim o Tauron. I powiem tak. Wniosek jest bardzo krótki. W tej całej naszych niewielkich uchybień, które były przy kontroli RIO, wniosek o Tauron zawiera dokładnie kilka, niech pan może tutaj zerknie, kilka stron.
Ja widziałem, pani burmistrz, ja się zapoznawałem z tym.
Pisze tak. Zaprzestać finansowania obcych środków trwałych w zakresie budowy i modernizacji punktów świetlnych bez uzyskania tytułu prawnego.
Tak.
Czyli podsumowaniem jest takim, że RIO na przyszłość powiedziało, że takich rzeczy nie możemy wykonywać. Ale umowa ta, która została zawarta, nie została zawarta na budowę oświetlenia, bo to oświetlenie nie jest nasze i nigdy nie było. Jak ja zostałam burmistrzem, nie mogłam mieć wpływu na to, że lampy będą nagle gminy, ponieważ one były od lat już przez moich poprzedników, taki stan zastałam, że one należały do Tauronu. Pierwszą rzecz, którą zrobiłam, to wystąpiłam do Tauronu na spotkaniu ustnie, czy jest możliwość taka, żebym mogła odkupić te lampy. Niestety Tauron odpowiedział, że swojego majątku się nie wyzbywa. Tak jest nie tylko u nas, jest we wszystkich innych moich ościennych gminach wszędzie podobnie.
Od momentu, kiedy zostałam w listopadzie 2018 roku burmistrzem, zaczęłam ubiegać się przede wszystkim właśnie o oświetlenie uliczne, ponieważ ono zabierało bardzo dużo budżetu. Gdyby Pan sobie obejrzał sesję, która była w 2018 roku w listopadzie, 23 listopada, gdzie ja przejmowałam władzę, pani skarbnik odchodząca powiedziała na mównicy: czarne chmury zgromadziły się nad Ogrodzieńcem. Nie ma pieniędzy, nie będzie na zapłacenie dla nauczycieli, dla nikogo. I nie wiem, co pani zrobi z takim budżetem. A mnie się udało, bo z 36 milionów majątku, który był, jak przejmowałam gminę, uzyskałam już w tej chwili ponad 220 milionów majątku. Wyremontowałam niesamowicie dużo rzeczy i między innymi ta umowa na oświetlenie spowodowała to, że ja miałam oszczędności, które mogłam wykorzystać na wkład własny do parkingów, do budowy chodników, do budowy dróg, do remontu Domu Kultury, do innych rzeczy, które cały czas, jakby Pan zerknął w nasze budżety, ja nie robię żadnej inwestycji ze 100% środków własnych, ponieważ na to nas nie stać. Wszędzie składamy wnioski o dofinansowanie i nasze wkłady to 5%, 15%, 10%. Gdy jest to 50%, już nie sięgam po taki wniosek, bo mnie po prostu na to nie stać. Nie podwyższyliśmy mieszkańcom podatków od nieruchomości, więc te oszczędności muszą być skądś. Ja zrobiłam pełną analizę, ponieważ bardzo mi było szkoda przede wszystkim pani sekretarz, która podpisywała tą umowę, ponieważ stała się na nią taka nagonka za podpisanie dokumentu, który jest dla dobra mieszkańców. Przeanalizowałam sobie od A do Z wszystkie dokumenty prawne, a że jestem prawnikiem, no więc na pewno mam tą wiedzę zdecydowanie lepszą niż przeciętny mieszkaniec. I to, co najważniejsze w tej umowie z Tauronem, to jest przede wszystkim to, że Tauron nie wybudował oświetlenia za nasze pieniądze. Może niefortunnie jest napisana umowa, bo ja sięgnę teraz do umowy z Tauronem i tu piszę, to jest bardzo długie i skomplikowane, bo w umowach piszę tak, że zamawiamy usługę oświetleniową na terenie gminy Ogrodzieniec wraz z wykonaniem modernizacji istniejącego systemu oświetlenia poprzez wymianę źródeł światła. I gdyby było w tej umowie samo źródło światła, a nie opisane cała dokładnie, to by wyglądało, że tak naprawdę my płacimy koszty eksploatacji tej żarówki. Natomiast, no wiadomo, prawo i przepisy Tauronu mówią, jak ma wyglądać umowa, my tutaj nie możemy do ich nazw i tak dalej. W tym czasie Tauron z własnych środków i ze środków, które pozyskał z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, uzyskał dofinansowanie dla kilkunastu gmin. Nie wiem, czy pan Wie dla jakich gmin mam przytoczyć, które to gminy, czy zostawić bez przytoczenia?
No, czytałem wystąpienie akurat tutaj z panem byłym radnym Edmundem Bednarzem. Też rozmawiałem.
Pan Bednarz nigdy nie był radnym.
A to przepraszam, no to z panem Edmundem Bednarzem, mieszkańcem tutaj Ogrodzieńca, rozmawiałem. No i też pytałem go o tą kwestię. Stwierdził, że tak powiem od razu, że też tam były nieprawidłowości, więc jeżeli by pani mogła...
No to niech pan pomyśli, cała Polska miałaby nieprawidłowości, patrząc na pana Edmunda Bednarza, bo jeżeli by...
No wymieniłem tych gmin, tam jest dużo, około 10.
Bardzo dużo. Nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 tylko w tym jednym dofinansowaniu.
No 13.
A wiadomo, że oni robią cały czas takie dofinansowania. I teraz tak, najważniejsza rzecz. W momencie, kiedy podpisywaliśmy umowę, korzystaliśmy ze stanowiska Krajowej Rady Regionalnej Izby Obrachunkowej, która wyraźnie mówiła, że możemy przede wszystkim na to źródło. Ja to powiem tak trochę po chłopsku, bo może, żeby ludzie...
Czyli po chłopsku na tamten moment istniała podstawa prawna, czyli przepis, który zezwalał pani na zawarcie umowy.
Istniała, tak. Zezwalał, tym bardziej, że powiem to po chłopsku na zasadzie takiej, że w domu, jak chcę zaoszczędzić na prądzie, wymieniam sobie żarówki na energooszczędne i wtedy widzę, ile mam różnicy w zużyciu prądu. I każdy dzisiaj praktycznie tak robi, bo prąd jest coraz droższy. Wiedząc, że ten prąd będzie jeszcze droższy, nam udało się to w takim momencie zrobić, że naprawdę osiągnęliśmy duże korzyści finansowe. Umowa, która została zawarta, po całkowitej spłacie tej umowy będę miała dla gminy oszczędności minimum 2 miliony złotych.
Dobrze, pytanie, czy przed zawarciem umowy robiła pani jakieś kalkulacje co do oszczędności, co do...
Minimum. Tak, oczywiście. Tak. Jest tutaj cały audyt energetyczny, który wskazał nam, w jakim kierunku mamy zmierzać, co powinniśmy zrobić, żeby tą energooszczędność zrobić. Przy czym, mówiąc, że pan Bednarz cały czas, bo i pisząc tu do mnie pisma i wypowiadając się przy mieszkańcach, mówi, że 30 tysięcy miesięcznie na to wydaje. Nie. My wydajemy na to więcej od tego, co wydawała gmina, 11 tysięcy. Dlatego, że opłata eksploatacyjna była również w poprzedniej umowie. I sięgnęłam sobie do danych wcześniejszych za rok, na przykład 2019 i 2020, to opłata eksploatacyjna miesięczna była wtedy, w 2018 roku była 25 827, w 2019 23 tysiące, a w 2020 20 tysięcy. Natomiast teraz, gdy Mamy tą naszą opłatę eksploatacyjną. To tutaj jest w umowie, bo to jest bardzo dużo zapisów dotyczącej tej umowy. Opłata eksploatacyjna wynosi każdego miesiąca 18 tysięcy plus te 10 tysięcy. I ja na tym zaoszczędziłam. Pan Bednarz cały czas myśląc o tym, że Urząd Miasta podpisał niedobrą umowę dla gminy, cały czas myśli, że ta opłata eksploatacyjna nagle pojawiła się.
Czyli.
Ona jest zawsze, dlatego że my mamy to oświetlenie. Nie ja wymyśliłam prawo, to prawo działa w Polsce, prawo energetyczne. My nie mogliśmy tutaj sięgnąć, na przykład zrobić przetargu, żeby ktokolwiek przystąpił, ponieważ Tauron nam napisał, że nie wyraża na to zgody. I to jest tak, jak buduję chodnik, na przykład chciałabym, żeby chodnik był szybciej zrobiony, a na przykład powiat nie ma w budżecie, żeby nam dać dofinansowanie, to ja piszę do nich o pozwolenie i wspólnie realizujemy taką inwestycję i też dopłacam środki finansowe.
Mhm.
Także tutaj robimy to wszystko zgodnie z przepisami. I jeżeli chodzi o kontrolę RIO, odpowiedziałam im wszystkie rzeczy dokładnie tak, jak teraz tu odpowiadam panu i nie dostałam od RIO już więcej żadnych wytycznych.
Dobrze, i takie moje pytanie, może taka nasuwająca się konkluzja z tego, co pani powiedziała. W dawnych latach, kilka lat wcześniej, te koszty były większe, tak?
Opłaty eksploatacyjnej.
Zgadza się. Teraz są niższe, wynoszą 28 tysięcy miesięcznie.
Nie, ponad 30, dlatego że 18, tak, tak.
Ponad 30. Dobrze, ale nie wiem, czy pani zwróciła uwagę na to, że od tamtych lat do teraz nastąpiła inflacja.
Ja już nie mówię o tej inflacji, ale nie tylko inflacja.
Inflacja, czyli gdybyśmy mieli tamte sumy, te kwoty, które miasto ponosiło, to na ten czas, skoro tam było ponad 20 tysięcy, to na ten czas mogłoby być 100% większe, tak?
To byłyby dużo większe. Mogłoby być, bo prąd przede wszystkim zdrożał i wiemy ile.
Tak, ale ja mówię o inflacji, pieniądz jaką miał wartość kiedyś, a jaką ma teraz.
Tak, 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 oczywiście. Tak, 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 oczywiście.
Nawet, wie pani, chcąc krytycznie oceniać cokolwiek, no też trzeba poddać analizie tamten okres, wartość pieniądza w tamtym okresie, ten okres w porównaniu do tamtego, więc ja tutaj tak, moja opinia z boku, bo to się samo nasuwa, więc też nie mogę tutaj tego przemilczeć, a widzowie sami ocenią.
W porównaniu do tego.
I w zakresie tej umowy, czy jeszcze jakieś kwestie by pani chciała poruszyć?
Znaczy, ja myślę tak, że to, co najważniejsze, to jest komfort dla mieszkańców, bo po pierwsze dołożyliśmy dużo więcej słupów, czyli to jest istotne, bo mieszkańcy na przykład pobudowali się. No więc teraz ja w momencie, w którym pan Edmund podał gminę do prokuratury, radnym powiedziałam, że nie będę robiła kolejnych doświetleń, dopóki nie będę wiedziała, w jakim kierunku zmierza tutaj sprawa. No bo też tak powinnam się jako prawnik zachować. Nie wiem w tej chwili jeszcze, na jakim jest etapie. Wystąpiłam z pismem do prokuratury, żeby się dowiedzieć.
No to ja panią poinformuję, na jakim etapie. W dniu 5 grudnia prokuratura okręgowa w Sosnowcu postanowieniem w sprawie o sygnaturze 30 30 48 myślnik 1 DSN 138.2025 utrzymała w mocy umorzenie śledztwa, przepraszam, tak panią zasłaniam, ale tu widzom pokazuję, umorzenie śledztwa dokonane przez prokuraturę rejonową w Zawierciu. No i prokurator tutaj stwierdził, że zauważyć przy tym należy, że skarżący, czyli pan Edmund Bednarz, w sposób wybiórczy zapoznał się z treścią wystąpienia pokontrolnego RIO, a także postanowieniem o umorzeniu śledztwa, stąd też argumentacja podniesiona w jego zażaleniu stanowi w rzeczywistości polemikę z prawidłowo dokonanymi ustaleniami śledztwa, a także ich prawnokarną oceną. Więc już pani ma wiedzę ode mnie, że prawomocne to postanowienie stało się w dniu 16 stycznia bieżącego roku 2026. Pan Bednarz odebrał je 15 grudnia 2025 roku. Ja mam od niego to postanowienie. Co prawda mógł złożyć, bo takie mu przysługiwały uprawnienia, subsydiarny akt oskarżenia, który obowiązek miał sporządzić radca prawny bądź adwokat, no i wnieść opłatę 300 zł w miejsce prokuratura. Prokuratura tutaj nie stwierdziła po analizie materiału dowodowego żadnych uchybień. Prokurator stwierdził, co istotne, po przeprowadzeniu śledztwa wcześniej postanowienie było uchylone przez Sąd Okręgowy w Sosnowcu, gdzie sąd nakazał przeprowadzenie konkretnych czynności dowodowych, między innymi weryfikację, czy pani zastępca, która podpisywała umowę, miała od pani upoważnienie i również pan skarbnik. Wszystko to zostało potwierdzone, że to upoważnienie było. No i że działali tak naprawdę z myślą i z kierunkiem na rzecz miasta i gminy Ogrodzieńca, a nie po to, żeby po prostu te pieniądze dla siebie przywłaszczyć, zabrać czy wywołać stratę gminy. No co prawda, można tutaj mieć wątpliwości co do tego, co stwierdziła Izba Obrachunkowa, że ten przedmiot inwestycji nie pozostaje później trwały na rzecz Urzędu Miasta i Gminy, ale mając również na uwadze fakt, że wiele innych gmin w tego typu sprawach i identycznych umowach zawierały porozumienia z Tauronem, stwierdzenia prokuratury, że nie dopatrzyła się tutaj żadnego przestępstwa, czyli że czynu zabronionego nie popełniono i na tej podstawie umorzono.
Każdy może mieć co do tego wątpliwości, krytycznie się odnosić, stwierdzać, że prokurator, który wydawał postanowienie, był skorumpowany, bo takie też są głosy. No ale ja uważam, sam prowadząc też wiele różnych spraw, że jeżeli mamy takie argumenty czy zarzuty, to podnosimy je w odpowiednim czasie, na odpowiednim etapie postępowania i do uprawnionych do tego organów. Więc teraz no, stanowisko pana Bednarza jest krytyczne do wydanego tutaj postanowienia prokuratury. Ja również zwróciłem panu Bednarzowi uwagę, że miał prawo i mógł złożyć ten subsydiarny akt oskarżenia, z czego nie skorzystał. Więc sprawa tutaj tym postanowieniem, proszę zobaczyć, została finalnie prawomocnie zakończona. No i organy ścigania, które stoją na straży państwa, nie dopatrzyły się żadnego przestępstwa z pani strony, a tym bardziej ze strony pani zastępczyni, która zawierała tą umowę, no z pani upoważnienia.
Tak, zaskoczona jestem, że Pan ma już to postanowienie i powiem szczerze, że na pewno moja wtedy zastępca burmistrza, a teraz obecna sekretarz będzie przeszczęśliwa. Z prostej przyczyny, że czasem mi mówi, tak nawet prywatnie mówi: Ania, tu naprawdę ciężko się pracuje w gminie Ogrodzieniec, bo robimy bardzo dużo rzeczy i potem ja muszę iść na prokuraturę i jestem przesłuchiwana, dlatego że zrobiliśmy coś dobrego dla gminy, zrobiliśmy oświetlenie. To jest takie ludzkie, tak bym powiedziała, w tym kierunku. Natomiast tu Pan jeszcze w trakcie tej Pana rozmowy powiedział Pan jedną rzecz, że nie na mieniu. Ja jeszcze raz zwrócę uwagę. My nie budowaliśmy tego oświetlenia. My tylko płacimy za eksploatację tej podwyższonego standardu, czyli tej żarówki LEDowej. I mimo tego podwyższenia prawie 2 miliony będziemy mieć oszczędności, a gdybyśmy tego nie zrobili, to musielibyśmy, i faktycznie mogłyby być te czarne chmury, co mówiła pani poprzednia skarbnik, mogłyby się pojawić wtedy nad gminą, bo nie mielibyśmy z czego zapłacić za to oświetlenie. Także wszystkie rzeczy, które realizujemy, one nie zawsze wychodzą idealnie, bo no nie ma takich rzeczy, które by wyszły idealnie. Realizujemy ją z myślą o tym, żeby naszym mieszkańcom żyło się lepiej. Ja próbowałam rozmawiać z panem Bednarzem kilkakrotnie, tłumaczyć panu Bednarzowi, ale nie ma takiej możliwości. Pan Bednarz cały czas uważa i mówi to oficjalnie, przy mnie to powiedział kilka razy, że ja mam postawione zarzuty z tego tytułu i że ja za Tauron na pewno będę miała problemy.
A ma pani postawione zarzuty?
Nie mam.
A dziękuję bardzo uprzejmie. Pozdrawiam, do widzenia.
Do widzenia, dziękuję ślicznie.
Pan Jacek Wieczorek, specjalista z zakresu elektroniki. Chciałem pana zapytać o oświetlenie gminy.
Jaka jest ilość watu, moc i czy LEDowe oświetlenie jest tańsze w stosunku do poprzedniego?
No, oświetlenie LEDowe jest zdecydowanie lepsze z tego względu, że ilość mocy pobieranej przez żarówki LEDowe, a żarówki starego typu, czyli żarówki wolframowe, czy żarówki wyładowcze gazowe, takie jak sodowe, czy rtęciowe, czy metalohalogenowe, to moc jest kilkakrotnie mniejsza żarówek LEDowych, a jakość światła jest dużo większa niż przy takiej samej mocy żarówek typowo żarnikowych.
Czyli mówiąc wprost, oświetlenie jest bardziej rozpraszalne i lepsza jest widoczność.
Znaczy rozpraszalne to jest źle powiedziane, bo rozpraszalne właśnie stare oświetlenie było rozpraszalne, bo ono nie było ukierunkowane w miejsce, gdzie miało oświetlać to miejsce, na przykład skrzyżowanie, czy tam stanowisko pracy, czy takiego, tylko po prostu ono świeciło dookólnie, a żarówki LEDowe, oprócz tego, że mają dużo mniejszą moc, większą wydajność, to są ukierunkowane typowo na miejsca, gdzie po prostu mają te miejsca oświetlać.
Tak? Czy dają oszczędność w energii?
No dają dużą oszczędność, bo ta sama liczba luksów przy żarówce wolframowej, a żarówce LEDowej, no to jest, można powiedzieć, 1 do 5.
Pan radny miasta i gminy Ogrodzieniec Stanisław Smentek. Chciałem pana zapytać, czy jako radny głosował pan za czy przeciwko inwestycji co do nowego oświetlenia i zawarcia umowy z Tauronem?
Dzień dobry Państwu. Jestem Stanisław Smentek, mnie mieszkańcy znają dobrze. Byłem za, z tego względu, że już pierwsze ekonomiczne wyliczenia były bardzo pozytywne. 80% było taniej energii. To już jest bardzo duże koszty dla gminy mniej. Mieszkańcy jak zobaczyli światła LEDowe, to byli zachwyceni. Żarówka, jak ja jeszcze pamiętam te żarówki 100-watowe na ulicach, a teraz to jest wszystko widno. A najważniejsze, że przy przejściach dla pieszych jest oświetlenie i kierowca, który jedzie, widzi pieszego, który dochodzi do tego przejścia, nie? Bo to jest najważniejsze, bo teraz piesi przechodzą sobie tak swobodnie, a kierowca no, w każdej chwili musi patrzeć dokładnie. I mieszkańcy są po prostu zadowoleni. Może być część jakich, co im się to nie podoba, może za jasno, może, no nie wiem, może tam ciemniej, ale jak ja orientuję się i rozmawialiśmy po tych wszystkich modernizacjach, to byli praktycznie 90% mieszkańców było zadowolonych.
A są też głosy krytyczne.
A tak są, ja wiem, że są, wie pan, jak świat światem, zawsze byli za i przeciw. No to jest tak samo na naszym terenie, nie? Są jedni, po prostu ja byłem z tego zdania, że można i chodniki, i krawężniki wyzłocić, ale drugim się to będzie nie podobać. No na tym rzecz polega. Jestem za tym, żeby była gmina zmodernizowana, żeby po nas coś zostało. Bo to jest najważniejsze, żeby ślad został na ziemi, ziemi ogrodzienieckiej.
A chciałem pana jeszcze zapytać, jak ta inwestycja z Tauronem wpłynęła na budżet gminy? Czy budżet gminy ucierpiał na tym, czy wręcz przeciwnie?
Wie pan, do budżetu gminy nie wypłynie pieniądze na zapłacenie do Tauronu. Zostały oszczędności. Te oszczędności zostały wykorzystane we wszystkich inwestycjach, które my wykonali w gminie.
Jesteśmy u pana Edmunda Bednarza, który wszczął, zainicjował postępowania przed Regionalną Izbą Obrachunkową w Katowicach, która w swoim wystąpieniu stwierdziła nieprawidłowości w zawarciu umowy. Pan Bednarz również zawiadomił prokuraturę, która ostatecznie po wygranej pana Bednarza w sądzie okręgowym w Katowicach umorzyła postępowanie karne, stwierdzając, że do popełnienia czynów nie doszło. Proszę się odnieść.
Jeżeli prokuratura stwierdziła, że to nie ma czynu zabronionego, to Regionalna Izba Obrachunkowa stwierdziła jednoznacznie. I odnoszę się do wypowiedzi pani burmistrz w wystąpieniu we wniosku numer 2. Nakazała gminie jednoznacznie zaprzestać finansowania obcych środków trwałych w zakresie budowy i modernizacji punktów świetlnych bez uzyskania tytułu prawnego. Jeżeli pani burmistrz płaci dalej 35 330 zł z umowy co miesiąc, to znaczy, że łamie prawo, bo zakaz jest od natychmiastowego zaprzestania wypłacenia tych pieniędzy. To jest podstawowe. A co do decyzji prokuratora, to prokurator tak ocenił, jak on to czytał. A ja mam tutaj 27 stron, nie tylko wyjaśnień regionalnych obrachunkowych, wyjaśnień Regionalnej Izby Obrachunkowej, tylko to są nakazy, to są te odczyty łamania prawa w gminie Ogrodzieniec. Bo na przykład uważa się podatki temu, temu, temu i cichutko pani burmistrz nie mówi to nawet na temat podatków. Dziękuję, to chciałem, to wystarczy. Co do umorzenia śledztwa pana prokuratora w sprawie tej umowy o Tauron, mam pytanie do prokuratury. Prokuratura umorzyła śledztwo tej umowy z Tauronem, pomiędzy Tauronem i gminą Ogrodzieniec. Więc pytam prokuratora, by mi wyjaśnił mieszkańcom i mnie, w czyim interesie ta umowa została podpisana, w interesie Tauronu czy gminy, miasta i gminy Ogrodzieniec.